Witam. W dniu dzisiejszym zajmiemy się kontaktronami. W związku z licznymi pytaniami, tak, podczas zakupu, czy kupują Państwo, czy też same kontaktrony, czy też zestawy alarmowe, tak, z tymi kontaktronami P siedemdziesiąt czy P czterdzieści trzy C. I najczęściej pada pytanie, jak to zamocować, no bo u mnie okno tak nie jest równo tak, żeby to zamocować jeden element z drugim, żeby to ładnie zwierało, tak? Otóż nie, nie na tym rzecz polega, że te elementy muszą być, nigdy nie muszą one być w ten sposób, że jeden do drugiego równo, tak? Oczywiście są to elementy działające na zasadzie magnetyzmu, tak? Ale nie jest powiedziane, że one muszą być idealnie spasowane, tak? Tak jak tutaj czy tutaj, tak, że jeden w drugi idealnie musi wchodzić. Otóż nie. Co jest ważne? Na przykład w przypadku D D W zero jeden tu mamy wcięcie, tu mamy tak wypust, czyli wiemy, że ten element musi znajdować się z tej strony tego kontaktronu, tak? W przypadku no tego tak kontaktronu to wiadomo, tu mamy montaż, tak, montaż, jedyna płaska powierzchnia, no to przy, z tej strony, z prawej strony dużej części, tak? Natomiast K dwadzieścia też mamy wcięcie i na tym mamy malutki tutaj też wcięcie, tak, czyli to musi być w ten sposób, tak? I teraz o co chodzi z tym montażem? Otóż tak, załóżmy, że to są, załóżmy, tu mamy ościeżnicę, tu mamy nasze okno, tak? Montujemy na oknie jeden element, tak? No i co? I teraz ościeżnica została tam, nie ma jak przyczepić. To jest właśnie pytanie zawsze, jak ja mam to zrobić, jeżeli nie mam do czego tam przyczepić. Teraz tu naklejać jakieś, oczywiście będzie to brzydko wyglądało. Co robimy? Naklejamy to na ościeżnicę, tak, w ten sposób. I jak widzimy, wcale nie musi być to równo. A dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj tak zwaną tak, odstęp, tak, czyli przestrzeń, która umożliwia nam na zamontowanie właśnie tych dwóch elementów bez wyzwalania alarmu. Czyli w momencie, kiedy dopiero teraz przykładowo otwieramy okno czy drzwi, tak, Zwróćcie uwagę na diodę L E D. Dopiero teraz nastąpiło przerwanie tego połączenia magnetycznego, tak? Czyli tutaj ważne jest podczas montażu, czy to zamontujemy w ten sposób, czy w ten sposób, tak? Że zawsze sobie sprawdzić. Odrywamy, dopiero sygnał jest, czyli taki montaż też jest prawidłowy, tak? No bo w momencie, kiedy mamy drzwi zamknięte, tak? No to sygnał jest zamknięty, kiedy otwieramy, dochodzi do przerwania, tak, sygnału i wiązki i wyzwolony zostaje alarm. W przypadku tego identycznie, tak? Patrzymy, jak daleko można roz-, o, mamy. Czyli tutaj mamy jakieś, ja wiem, ponad centymetr, tak? Czyli odległość rozwarcia dwóch elementów, tak? To trzeba brać pod uwagę. I przykładowo przy, sprawdzimy, przy D S dwieście otwieramy i tu mamy, tak? Czyli tu mamy taki, taką odległość rozwarcia. Przy D D W zero jeden tu mamy tak i przy K dwadzieścia mamy tak. Jak zwrócimy sobie, zobaczymy sobie tak, no to mamy tutaj dwa i pół centymetra, tu mamy dwa centymetry i tu mamy dwa i pół, tak? Mniej więcej. Aż taka odległość może nas dzielić od ościeżnica, tak, od skrzydła. Czyli jeden element może być poniżej, drugi powyżej. W momencie, kiedy otwieramy, dopiero wysyłany jest impuls, tak, od czujnika. Tak samo tu. Jeden jest wyżej, drugi niżej. Otwieramy skrzydło, impuls wysyłamy. Tak samo tutaj. Jeden niżej, drugi wyżej. Otwieramy, dioda się zapala, impuls wysyłany. Moja jest sugestia taka, nigdy nie montować od razu na, tak, jeżeli mamy taki kontaktron, przykładamy sobie zawsze dwa elementy, tak, jeden przykładamy na ościeżnicę, drugi na skrzydło, czy to okienne, czy to drzwiowe, tak, i wówczas jak mamy jakiś tam kąt, odległość, tak, rozwierając dwa elementy, patrzymy tak, czy dioda nam się zapali, ta tutaj czerwona, tak. Oczywiście ta dioda zapala się w momencie, kiedy mamy otwarcie, jak i kiedy mamy zamknięcie, tak, bo te czujniki, które tutaj mamy, one sygnalizują zarówno o otwarciu, jak i zamknięciu, tak, czyli w połączeniu z systemem alarmowym P siedemdziesiąt cztery G, jeżeli jest otwarte, tak, no to wyświetla nam się tam informacja, że drzwi, okno jest otwarte, tak, kiedy zamkniemy, to wy-, wtedy impuls jest wysyłany, że wszystko jest ok, drzwi są zamknięte.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten montaż, dlatego zawsze przykładamy, tak, dioda nam ginie, rozwieramy, zapala się, czyli jest OK. To tyle, zapraszam na stronę w w w kropka alarmzone kropka p l. Przykładowe zdjęcia, jak montujemy na różnego rodzaju, tak, w futrynach, ościeżnicach, załączone będą w tym filmie. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.